Ińskie Lato Filmowe ma taką samą formułę już od bardzo wielu lat i główną atrakcją całej imprezy jest to, że jest czyste jezioro, przyjacielska atmosfera i sporo dobrych filmów. W tym roku atrakcjami są przede wszystkim nowe polskie filmy, które będą miały praktycznie prapremierę w Ińsku. A są to takie filmy jak
Lato miłości Feliksa Falka, Polska śmierć Waldemara Krzystka, po przemontowaniu Miasto prywatne pana Skalskiego, no jeszcze Cudowne miejsce pana Jana Kuba Kolskiego, który to film był pokazywany na festiwalu w Łagowie i drugi jego pokaz będzie właśnie na Ińskim Lecie Filmowym.
Nie miały te filmy jeszcze w ogóle premiery w Polsce i dla kinomanów i miłośników kina polskiego będzie to na pewno spora gratka. A jeszcze ważną rzeczą jest to, że przy każdym z tych filmów będziemy mieli okazję poprowadzić pewne dyskusje z ich twórcami. Przyjeżdża pan Felix Falk, przyjeżdża pan Waldemar Krzystek, przyjeżdża pan Maciek Kozłowski, który gra w Mieście Prywatnym. Przyjeżdża pan Cezary Pazura, który gra główną rolę u Waldemara Krzystka. Jest to film traktujący o współczesności polskiej. Niewiele takich filmów w tej chwili się pokazuje, więc liczymy na to, że będzie to film na pewno atrakcyjny, a z pewnością dyskusyjny.
Czy coś z nowości zagranicznych?
Z nowości zagranicznych to przede wszystkim filmy naszych sąsiadów. I tak z Rosji będzie film Wiśniowy Sad, nakręcony według Czechowa. Z Niemiec film Podróżny, z Ukrainy film Granica na kłódkę, natomiast z Węgier Światłoczuła historia.
I także od paru lat już jest tradycją, że o godzinie 22 na ostatnim pokazie filmowym chcemy pokazać młodym ludziom, których bardzo wielu przyjeżdża do Ińska, filmy, których nie mogli obejrzeć nigdy wcześniej. Są to filmy z Filmoteki Narodowej, wiadomo, w przyszłym roku jest stulecie kina i będą to filmy z początków kina, a dodatkowo jeszcze jest to 21. Ińskie Lato Filmowe. Kojarzy nam się to z grą w karty Oczko i dlatego parę filmów pod hasłem Parada Oszustów na czele z bardzo słynnym filmem Żądło.
Oprócz tego jeszcze dystrybutorzy z Warszawy dają nam filmy na pokazy przedpremierowe, aby zapromować je. I tak na przykład Syrena Entertainment Group daje nam film Speed, o którym już jest dosyć głośno i bardzo serdecznie zapraszamy do Ińska na ten film właśnie.
No i wiadomo, aktorzy, reżyserzy, krytycy filmowi, ludzie kochający kino, studenci, ludzie pracujący w dyskusyjnych klubach filmowych Czyste Jezioro, z całej Polski, Czyste Jezioro i na pewno fantastyczny odpoczynek z filmem.
Z całej Polski.